Let the darkness take control.
No, siemanko na moim drugim filmie z Minecrafta. Być może pojawią się z innych gier, tak jak już mówiłem w pierwszym filmie, że być może będą z Among Usa. Ale to jest tylko taka zapowiedź, ale to nieważne. Mam ubranie nowe w Minecrafcie i dzisiaj znów datapack, tak zgadliście. Jestem w wiosce i jest to datapack stworzony przez The Assassina. Tak się nazywa po prostu twórca tego datapacka. Więc najpierw weźmy sobie crafting table, czyli stół rzemieślniczy do tworzenia oraz diamenty. 10 diamentów. I dwa patyki. Patyk. Możesz być trochę ciszej, villagerze? Dobra, trochę się oddalę. Więc tak, potrzebujemy na start zrobić coś bardzo dziwnego. Dwa patyki i robimy zamiast kilofa, kładziemy jeszcze tu i tu i tworzy nam się diamentowy buzdygan, który będzie nam potrzebny do robienia customowych, też customowych, tak jak fajerwerków, tylko zamiast fajerwerków to diamentów. Więc robimy teraz jeszcze tak i tak. I powstaje nam perfekcyjny diament. Kolejną rzeczą jest to, że potrzebujemy pierwszą rzecz. Czyli najpierw weźmy sobie blok lazurytu i musimy rzucić 4 bloki lazurytu na ziemię. Raz, dwa, trzy, cztery i rzucić perfekcyjny diament i otrzymujemy znów perfekcyjny diament oraz lapisowy diament. Więc teraz rzucamy znów. Raz, dwa, trzy, cztery, diament. I raz, dwa, trzy, cztery, diament. Jak będziemy mieć już trzy takie same diamenty, o, jak trzymamy je, to dostajemy noktowizję. Jak rzucimy na ziemię trzy takie same i to tym buzdyganem diamentowym je uderzymy, czyli prawym przyciskiem myszy, to tworzy się lapisowy kilof, lazurytowy, jak kto woli. I teraz na przykład na survivalu, jak niszczymy bloki, to kopie się naprawdę Szybko. Jakby ja mam też plan na następny film, że po prostu dodam do Minecrafta proste craftingi, czyli proste rzeczy do tworzenia, że zamiast jakieś tam trudne rzeczy, że trzeba na przykład, żeby zdobyć totem nieśmiertelności, to trzeba jakieś tam bla bla bla, nudne rzeczy łączyć, zdobywać w skrzyniach. Tylko po prostu wystarczy sobie w craftingu na przykład ułożyć złoto, emeraldy, coś w tym stylu i tworzy się totem. To będzie też datapack. Więc to jest mój plan. Można też w komentarzach oczywiście pisać, jakie mam dodać na przykład craftingi. Czyli, że coś jak się na przykład połączy, to powstaje właśnie taki przedmiot, jakby taki już w grze. Bo ja... A, no i tak czy siak. Teraz nikt nie wie, co to było. To coś, to było coś takiego, że jak kucamy, to po prostu mamy to, jakby to powiedzieć, szybkie kopanie. Mogę to tak nazwać? Szybkim kopaniem, bo to jest dosyć bardzo szybkie kopanie. Co jest? Dobra, to naprawdę może bardzo szybko, jak widać, działać i <laughs> naprawdę może to być głośne. Nawet się przykopałem przez jaskinię. To jest nienormalny, nie szybki kilo. Kolejną rzecz już szykuję, więc zaraz wracam.
A few moments later.
Okej, już wróciłem. Do kolejnej rzeczy jest potrzebny lód. Dosłownie to samo. Lód, raz, dwa, trzy, cztery, diament. I mamy lodowy diament. I tak samo znów. I tak możemy dosłownie nieskończoność tych diamentów robić. Jak je trzymamy, nie dostajemy żadnego efektu. To jest bardzo dziwne, ale okej. Rzucamy trzy te diamenty, zgniatamy i powstaje nam takie coś lodowe. Nie wiem, co to jest, ale okej. To jest tak naprawdę Warped Fungus on a Stick. Co to w ogóle jest Warped Fungus on a Stick? To pewnie będzie jakiś patyk, tak? Patyk. O, to jest spaczony grzyb na patyku. To jest właśnie to. I jeśli prawym przyciskiem myszy klikniemy, to możemy robić scaffolding, czyli że tam, gdzie pójdziemy, będziemy mieli po prostu takie coś. Jak klikamy Shift, To co 3 sekundy możemy kliknąć shifta i wtedy powinno lecieć takie coś. I wtedy takie z ziemi wystają kolce, które po prostu pokonują moby wszystkie. Albo zwierzęta, które są w pobliżu. Ale u mnie to nie działa jakoś, ale za to można na przykład sobie tak po prostu tutaj oszukiwać, że gdziekolwiek pójdziemy, że na przykład uciekasz przed kimś i tu wskakujesz do dziury, ktoś myśli, że ona jest bezpieczna i ty uciekasz, a ten ktoś po prostu spada. Więc zaraz wracam i pokażę kolejną rzecz.
A few moments later.
Dobrze, już wróciłem. Rzucam teraz sztabkę złota. Raz, dwa, trzy, cztery, diament. Aha, czemu ja diament wyrzuciłem? Dobra. Jak go trzymamy... Ja nie wiedziałem, że jak trzymamy perfekcyjnie... Jak trzymamy złoty diament, to dostajemy regenerację. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, diament. To jest magia. Jak ten twórca, czyli The Assassin, tworzy takie fajne datapaki, to ja nie wiem. Więc dostajemy Golden Blaster, czyli taki jakby pistolet, tylko taki ze złota, którym jak klikniemy Shift to i kucniemy, to pojawia się takie dziwne coś, które pokonuje wszystko, co stoi w pobliżu, nawet graczy, którzy są na trybie przetrwania, na survivalu. Prawym po prostu strzelamy takim czymś, co zamienia wszystkie bloki w pobliżu na bloki złota i po prostu pojawiają się fajne przedmioty, na przykład blok żelaza, fajna zbrojka diamentowa i inne takie właśnie rzeczy. Więc to jest bardzo fajne, bo jak na przykład jak widać, po prostu wszystko zamieniło w złoto w dodatku jeszcze. Więc jest to naprawdę potężna rzecz, więc jak już przygotuję kolejną rzecz, to widzimy się za chwilę.
A few moments later.
Dobrze, już wróciłem, więc teraz rzucamy łupek. Raz, dwa, trzy, cztery, diament. I mamy Deep Slate Diamond, czyli łupkowy diament. Raz, dwa, trzy, cztery, diament. Raz, dwa, trzy, cztery, diament. I raz, dwa, trzy. No i zgniatamy. I teraz nawet zmywałem. I teraz mamy taki dziwny miecz, który jakby tak może tak robić. Jak kucamy, powinno wystrzelić daleko, daleko miecz, który po prostu jak gdzieś uderzy, to pokonuje moba. Ale też jak będziemy blisko moba i kucniemy, zadaje mu obrażenia. A jak klikniemy prawy przycisk myszy, to taki atak okrągły. Pyk.
To naprawdę zadaje mocne obrażenia. Uwaga. Pyk. Ups. Chyba nawet za mocne. No dobra. Tak czy siak, to już by było na tyle. Oczywiście autorem tego datapacka jest The Assassin. Możecie go znaleźć na po prostu stronie Planet Minecraft. No i do następnego. Pa!